Hallo zusammen und serdecznie witam Was na moim kanale Niemiecki da się lubić. Dzisiaj nauczymy się przedstawiać i opowiadać krótko o sobie, a przy okazji dowiecie się też kilku rzeczy o mnie. No to lecimy, los geht's! Na początku warto wiedzieć, że w języku niemieckim do obcych osób zwracamy się zazwyczaj per pan, per pani. Jest to bardzo ważne, ponieważ inaczej zadamy pytanie, jak się nazywasz, a inaczej jak pani, pan się nazywa. Dlatego w tym filmie najpierw będziemy zadawać pytania w okolicznościach formalnych, czyli per pan, per pani, a następnie w nieformalnych, czyli normalnie na ty. Pierwsze pytanie. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Jak się pan, pani nazywa? Wie heißen Sie? Wie heißt du? Wie heißt du? Jak się ty nazywasz? Wie heißt du? Ich bin Claudia. Ich bin Claudia. Jestem Claudia. Ich bin Claudia. Lub ich heiße Claudia. Ich heiße Claudia. Nazywam się Claudia. Ich heiße Claudia. Woher kommen Sie? Woher kommen Sie? Skąd pani, pan pochodzi? Woher kommen Sie? Woher kommst du? Woher kommst du? Skąd ty pochodzisz? Woher kommst du? Ich komme aus Polen. Ich komme aus Polen. Ja pochodzę z Polski. Ich komme aus Polen. Wo wohnen Sie? Wo wohnen Sie? Gdzie pan, pani mieszka? Wo wohnen Sie? Lub wo wohnst du? Wo wohnst du? Gdzie ty mieszkasz? Wo wohnst du? Ich wohne in Deutschland. Ich wohne in Deutschland. Mieszkam w Niemczech. Ich wohne in Deutschland.
Wie alt sind Sie? Wie alt sind Sie? Ile pan, pani ma lat? Wie alt sind Sie? Lub wie alt bist du? Wie alt bist du? Ile ty masz lat? Wie alt bist du? Ich bin dreißig Jahre alt. Ich bin dreißig Jahre alt. Mam trzydzieści lat. Ich bin dreißig Jahre alt. Wie geht's Ihnen? Wie geht's Ihnen? Co u pani, pana słychać? Wie geht's Ihnen? Lub wie geht es dir? Wie geht es dir? Co u ciebie słychać? Wie geht es dir? Mir geht's gut. Mir geht's gut. U mnie wszystko dobrze. Mir geht's gut. Mir geht's nicht gut. Mir geht's nicht gut. U mnie nie wszystko dobrze. Mir geht's nicht gut. Geht so. Geht so. Jakoś leci. Geht so. To już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że umiesz się przedstawić i powiedzieć krótko, skąd pochodzisz i gdzie mieszkasz. Subskrybuj mój kanał, jeśli chcesz nauczyć się języka niemieckiego. Zapraszam Cię również serdecznie na mojego bloga niemiecki da sie lubic kropka com. Znajdziesz tam mnóstwo dodatkowych materiałów do samodzielnej nauki języka niemieckiego. Pod tym wideo zostawiam Ci link do posta o przedstawianiu się i opowiadaniu o sobie. Fajnie, że tu jesteś. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis bald!